Kategoria Nagroda specjalna. Maria Buko. Drugie pokolenie obozowe. Pamięć i doświadczenie potomków polskich więźniów niemieckich nazistowskich obozów koncentracyjnych. Echa drugiej wojny światowej wybrzmiewają nie tylko we wspomnieniach świadków czy sporach polityków. Trudne doświadczenia ocalałych z piekła niemieckiego totalitaryzmu odcisnęły piętno na życiu ich dzieci, drugiego pokolenia obozowego. Książka jest owocem wieloletnich badań autorki nad transgeneracyjną traumą, a zarazem empatycznym świadectwem naznaczonej bólem codzienności. Maria Buko jest socjolożką, historyczką, dokumentalistką i badaczką historii mówionej. Interesuje się pamięcią autobiograficzną, międzygeneracyjną i zbiorową, a także jej społecznymi i historycznymi kontekstami. Maksym Eristawi. Russian Colonialism one oh one. How to Occupy a Neighbor and Get Away with It. An Illustrated Guide. Ukraiński dziennikarz tuż przed atakiem Rosji opublikował w sieci wykaz rosyjskich inwazji z ostatnich dekad. Post błyskawicznie zyskał ogromny zasięg. Autor wpisu we współpracy z ukraińskimi artystami opracował na jego podstawie ilustrowany przewodnik po rosyjskich inwazjach, by zwrócić uwagę opinii publicznej na powtarzalny schemat działań oraz wieloletnią bezkarność agresora. Maksym Eristawi jest dziennikarzem, autorem podcastów i multimedialnych projektów edukacyjnych. W swojej twórczości, która łączy formę śledztwa dziennikarskiego ze storytellingiem, koncentruje się na demaskowaniu imperialnej polityki Rosji. Serhij Płochij. Rosja, Ukraina. Największe starcie dwudziestego pierwszego wieku. Książka rekonstruuje przebieg rosyjskiej inwazji na Ukrainę, łącząc opis działań militarnych z analizą politycznych procesów zachodzących w cieniu wojny. Sam konflikt nie jest rozpatrywany wyłącznie w kategoriach bieżących wydarzeń. Autor dowodzi, że atak Rosji to rezultat historycznych i społecznych napięć, których geneza sięga jeszcze schyłku caratu.
Serhij Płochij jest dyrektorem Ukraińskiego Instytutu Badawczego na Uniwersytecie Harvarda. Jego zainteresowania badawcze obejmują między innymi imperializm rosyjski, zimną wojnę i dzieje państw postsowieckich. Międzynarodową Nagrodę imienia Witolda Pileckiego w kategorii Nagroda Specjalna otrzymuje Russian Colonialism one oh one – How to Occupy a Neighbor and Get Away with It, An Illustrated Guide autorstwa Maksyma Eristawiego.